Dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony NWzGO i zapraszam do oglądania bądź słuchania odcinka. Dziś na tapetę weźmiemy Unię Lubelską w skrócie i bez ociągania lecimy z tym tematem, więc powiedzmy sobie wpierw o przyczynach zawarcia Unii Lubelskiej była brak posiadania potomstwa przez Zygmunta Augusta, chęć posiadania przez bojarów litewskich przywilejów i równości, jaką posiadała szlachta polska, potrzeba powstania silnego sojuszu litewsko-polskiego. Kolejną ważną sprawą byli przeciwnicy i zwolennicy Unii Lubelskiej. Przeciwnikami Unii była magnateria litewska obawiająca się o swoje wpływy, na czele której stał Mikołaj Czarny Radziwiłł, a zwolennikami Unii byli szlachta i magnateria polska, na czele której stał król Zygmunt August. A teraz powiedzmy sobie o przebiegu rokowań, a były one ciekawe, gdyż kiedy doszło do rokowań pomiędzy stronami polsko-litewskimi, to Litwini początkowo nie zgodzili się na Unię realną i chcieli starych zasad i pojechali z rokowań, ale wrócili po niedługim czasie, gdyż król August zaproponował im Unię w stylu dyktatorskim, czyli przejął większość terenów Litwy dla Polski i to o dziwo bardzo się Litwinom spodobało i reszta też chciała przyłączenia się do Polaków i tak zastraszeni delegaci wrócili i stało się 1 lipca 1569 roku podpisano Unię Lubelską. A teraz powiedzmy sobie o głównych postanowieniach Unii Lubelskiej. Są one takie: powołanie Sejmu Walnego, odrębne wojsko, prawo skarby i urzędy oraz wojska, zachowanie odrębnych języków urzędowych, wprowadzanie unifikacji systemów prawnych, zniesiono zakaz zakupywania dóbr na Litwie dla Polaków, wspólna polityka obronna i zagraniczna, wspólny władca wybierany na drodze elekcji przez dwa narody. I tak narodziła się Rzeczpospolita Obojga Narodów, Unia Realna. A ostatnim podtematem tego filmu są skutki pozytywne i negatywne Unii Lubelskiej. Pozytywne to wzrost znaczenia polskich obyczajów i języka, rozwój cywilizacyjny i kulturalny na Litwie, wyeliminowanie zagrożenia ze wschodu, wzrost tolerancji pomiędzy oboma narodami. A negatywne są osłabnięcie pozycji mieszczan, wzrost wyzysku chłopów, wzrost kosztów utrzymania państwa, osłabnięcie potencjału ekonomicznego. I to jak na razie wszystko, dziękuję za oglądanie bądź słuchanie i pozdrawiam NWzGO.